Witam, jestem Tatiana Kalinina z kanału Deep Sky Astrology. Razem badamy wpływ nieruchomych gwiazd, komet i innych obiektów kosmicznych na horoskop człowieka i naszą rzeczywistość. Dzisiaj porozmawiamy o gwiazdzie Betelgezie. W rzeczywistości jest to ogromny czerwony nadolbrzym, który znajduje się w gwiazdozbiorze Oriona. I nam tylko wydaje się, że to mała gwiazdka na niebie, ponieważ minimalna jasność Betelgezy jest 80 tysięcy razy większa niż jasność Słońca, a maksymalna jasność tego obiektu jest 105 tysięcy razy większa niż jasność słoneczna. Gwiazdozbiór Oriona jest jednym z najbardziej znanych w astronomii, a to właśnie w nim znajduje się gwiazda Betelgeza. To jest prawe ramię. Orion to jedna z głównych gwiazd tej konstelacji, która jest znana z charakterystycznego czerwonego koloru. Jak już powiedziałam, to jest czerwony nadolbrzym. Betelgeza aktywnie traci gaz z atmosfery, a najważniejsze pytanie w astronomii to, kiedy wybuchnie Betelgeza, ponieważ czerwone nadolbrzymy po wyczerpaniu zapasu wodoru eksplodują, pozostawiając ogromne, piękne chmury, które później nazywane są mgławicami. Teraz obserwujemy Betelgezę jako czerwoną gwiazdę, a w pierwszym wieku przed naszą erą. Ptolemeusz opisał ją jako gwiazdę żółtego koloru. Dlatego przemiana Betelgezy z żółtej gwiazdy w czerwonego nadolbrzyma nastąpiła około I wieku ery. W drugim wieku przed naszą erą. Już w drugim wieku naszej ery chińscy astronomowie opisywali ją jako czerwoną gwiazdę. Dlaczego uczymy się tego obiektu? Po co nam on jest potrzebny? Sprawa polega na tym, że Betelgeza jest naprawdę bardzo aktywnie wykorzystywana i uczestniczy w wydarzeniach zwykłej astrologii, a w szczególności w różnych epidemiach. Gwiazda Betelgeza to gwiazda, która tworzy nakszatrę Artery. W indyjskiej astrologii, czyli w zodiaku sideralnym, od 6 stopni 40 minut Bliźniąt do 20 stopni Bliźniąt. Podczas gdy Rahu porusza się przez nakszatrę Ardrę, dochodzi do znaczących zmian na Ziemi. To epidemia, różne inne nieprzyjemności. I ta klasyczna formuła jest opisana w książce doktora Katamdrajuna Raja Rao, Astrologia Mundana. W rzeczywistości tranzyt Rahu przez Ardru i Ketu przez nakszatrę Mula powoduje różne kataklizmy na naszej planecie Ziemi. Ciekawym szczegółem jest to, że Betelgeza jest gwiazdą zmienną, co oznacza, że świeci nierównomiernie, czasem jaśniej, a czasem słabiej. Naukowcy przypuszczają, że gwiazda ma kształt ziemniaka, czyli nie jest zaokrąglona.
I jak widzicie teraz na ekranie, w 2019 roku, czyli wtedy, kiedy rozpoczęła się pandemia COVID-19, gwiazda zmniejszyła swoje światło i stała się mniej aktywna. Po lewej stronie jest jej normalne świecenie od ostatnich lat, a po prawej stronie jest jej światło pod koniec 2019 roku, czyli w grudniu. Oczywiście to zdjęcie zostało zrobione przez naukowe teleskopy z orbity Ziemi i nigdy nie zobaczymy Betelgezy w ten sposób. Oto jak Betelgeza, gwiazda na niebie, zmieniła się w grudniu 2019 roku. Jej jasność znacznie się zmniejszyła w porównaniu do zwykłej. To pokazuje, jak wyglądała ta gwiazda. I okres, kiedy Betelgeza zgasła, akurat pokrywa się z tranzytem Rahu przez nakszatrę Ardrę. Czyli Betelgeza zgasła dokładnie w tym samym czasie, kiedy rozpoczęła się pandemia COVID-19 i kiedy Rahu przechodził przez Ardra nakszatra, które tworzy ta gwiazda. Wydało mi się to bardzo interesujące, więc postanowiłem dowiedzieć się więcej o tym obiekcie i odkryłem, że okres obrotu Betelgezy wokół własnej osi wynosi nieco ponad 18 lat. To praktycznie całkowicie pokrywa się z okresem obiegu Rahu w horoskopie, bez większych różnic. Czyli Rahu znajduje się na nakszatrze Ardery za każdym razem, gdy Betelgeza wykonuje pełny obrót wokół swojej osi. Spójrzmy jeszcze raz na zmiany jasności Betelgezy. Ten wykres został sporządzony od stycznia 2019 roku. Na pierwszym zdjęciu jest jej normalna jasność, która jest około 105 tysięcy razy większa niż jasność naszego Słońca. Jak powiedziałam, to nam się wydaje, że to mała gwiazdka. W rzeczywistości to ogromny obiekt kosmiczny, który może wpływać na nas. Na tym obrazie dobrze widać, że w grudniu 2019 roku gwiazda stała się znacznie mniejsza pod względem swojej jasności. W styczniu ta tendencja również się utrzymała i dopiero po marcu 2020 roku Betelgeza powróciła do swojej normalnej jasności. Jak pamiętacie, w marcu 2020 roku świat zamknął się na kwarantannę, a COVID-19 objawił się w pełnej sile. Wydaje mi się, że nie jest przypadkiem, że tranzyt Rahu przez nakszatrę Ardor pokrywa się z okresami, kiedy gasną gwiazdy, które tworzą tę nakszatrę. Tylko 16 czerwca 2021 roku astronomowie za pomocą teleskopów naziemnych ustalili, że rzeczywiście wielkie zaćmienie Betelgezy było związane z wyrzutem chmury pyłowej utworzonej w wyniku wyrzutu plazmy w fotosferze gwiazdy. Przygotowałem 5 ostatnich wydarzeń, które wywołały ból i tranzyt Rahu przez Ardru 2019-2020 rok, epidemia COVID-19. W 1984 roku wystąpiła epidemia SARS, niezwykłej choroby płuc, wywołana przez koronawirusa. Równocześnie tranzyt Rahu w Nakshatra Ardra przyczynił się do rozprzestrzenienia epidemii AIDS. Kolejna fala cholery, która rozpoczęła się w 1971 roku i osiągnęła szczyt w 1970 roku.
Piąte wydarzenie w 1946 roku. Epidemia dżumy w Chinach. W 1930 roku reguła nie potwierdziła się, ale w 1918 roku świat ogarnęła pandemia hiszpanki, w wyniku której zmarło ponad 20 milionów ludzi. Wojska w czasie I wojny światowej przemieszczały się po Europie, co przyczyniło się do rozprzestrzeniania się hiszpanki i narastania pandemii. Jeśli interesuje Cię astrologia Deep Sky i badanie obiektów kosmicznych, zostań na naszym kanale, zasubskrybuj go, kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach i zobaczymy się w kolejnych filmach. Z Tobą była Tatiana Kalinina. Na razie.